Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym dla Was, przy okazji, że sama piekę sobie, pokazać, jak można upiec zajączki wielkanocne z ciasta babkowego z majonezem. I proszę się nie obawiać, będzie pyszna, majonezu się nie wyczuje, ponieważ majonez to też są żółtko i olej. Dodając to do masła, będzie super opcja. Dlatego dzisiaj szybciutko pomyślałam sobie, że jeszcze Wam coś wstawię, możliwe, że upieczecie. Pani Lidio, jeszcze jeden filmik. Pytała Pani wczoraj, nie odpowiedziałam, bo nie wiedziałam, czy będę coś wstawiała, a więc piekę ekstra dla Pani dzisiaj i dla wszystkich moich widzów. I proszę o skorzystanie, babka będzie naprawdę superowa. A więc pieczecie w formie babkowej. Jeżeli nie chcecie, to pieczecie po prostu w tych zajączkach albo jak macie baranki wielkanocne formy. Co macie? Co macie? Możecie sobie w takich kasten kwadratowych upiec, wtedy dwie babki, bo na jedną ta porcja jest za duża. A więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Szybciutko jak się upiecze, pokażę Wam jeden baranek. Oczywiście zapraszam Was na wszystkie moje playlisty. Ja moje dania posortowałam. Przypominam Wam teraz, że te dania są posortowane i jak wejdziecie na drożdżówki, na babki, na ciasta, na pieczenie, na pasztety, na jajka, na białą kiełbasę jak zrobić, na bigos, naprawdę wszystko tam już jest. W ciągu półtora roku tak szybko robiłam wszystko, żeby zdążyć zrobić Wam jak najwięcej tych dań. Teraz troszeczkę ograniczyłam, bo uważam, że jest bardzo dużo, a więc zapraszam do oglądania i po prostu dziękuję Wam bardzo za wszystko. Dziękuję, że mnie oglądacie, za łapki, za suby dziękuję również i życzę zdrowych i wesołych świąt dla Was wszystkich, którzy mnie oglądali, możliwe, że którzy będą mnie jeszcze oglądać przed świętami, albo na święta, albo i po świętach. Tą babkę robi się bardzo szybko, a więc teraz nastawiłam sobie już piekarnik na 180 stopni. To, co potrzebujemy, to są jajka. Ja mam tutaj dość duże jajka, a więc biorę 5. Jeżeli macie małe jajka, proszę dajcie 6 albo 5 jajek i jedno żółtko. 150 gram masła. Proszę zobaczyć, masło musi być kremowe. Tą resztkę masła z papieru możemy sobie zostawić do wysmarowania formy, a więc nie wrzucajcie. Szczyptę soli, to jest szczypta soli, tyle co można powiedzieć uszczypniemy. 180 gram cukru, ona musi być troszeczkę słodka. To, co potrzebujemy jeszcze, to jest cukier waniliowy. Ja tutaj mam pół paczki, to jest troszeczkę za mało.
Może być napoczęta paczka, nie zaszkodzi. I to teraz ukręcam ten cukier tylko i wyłącznie z masłem. Teraz przyspieszę, że nie było głośno, to zrobię przerwę. Tak to już jest ładnie utarte. Jeżeli na przykład mamy w domu ajerkoniak, czy swój, czy kupiony, jeżeli Wam stoi, leży, dajcie proszę chociaż z łyżkę tego ajerkoniaku. Będzie jeszcze smaczniejsze. Ale nie musicie, ponieważ ja Wam teraz pokażę, że dajemy jajka po jednym. Jajko wrzucam. Drugie sobie już przygotuję. Patrzę, czy jest świeże i czy łupinki, żeby nie było. Trzeba koniecznie patrzeć. A więc ucieram to wszystko teraz z tym jednym jajkiem najpierw. Z minutkę. I robię tak z następnym jajkiem. Tutaj mam ten majonez, łyżka od masła, nie zaszkodzi. Tu mam chyba 5 łyżek majonezu i to jest około 100 gram. Ja Wam też mówię łyżki i Wam mówię szklanki nieraz, żebyście po prostu wiedzieli, jeżeli nie macie wagi. I to, co tutaj daję, to mam 150 gram jogurtu. A więc tu mam tą samą łyżkę, możemy tutaj dać jogurt. Teraz to szybciutko mieszam ładnie. Tak to wygląda już. Mogę sobie spróbować, jak to smakuje. Pyszne. Jak lody waniliowe. Teraz tutaj mamy proszek do pieczenia. Tutaj mamy mąkę. Ile tutaj jest tej mąki? Z 260-70 gram mąki mam pszennej i ze 40 gram mąki ziemniaczanej daję. I teraz tak, jeżeli byście nie mieli mąki ziemniaczanej albo wanilii na przykład, dajcie jeden suchy budyń, tak jak macie tu, waniliowy, będzie bardzo smaczna, a więc proszę eksperymentować i się nie przejmować, o, powiedzmy tak. Do tego dam teraz 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Raz Dwa. Dzień, dwa możemy trzymać tak, żeby nam nie wywietrzało, ale tak jak tydzień, dwa już jest za dużo. I to wszystko proszę przesiać przez sitko. To Wam fajnie to będzie ta babeczka pulchniejsza. Majonezu nie wyczujecie, to jest już tak smaczne. Wypróbujcie, jak będziecie piec. I teraz dajemy, mieszając po łyżce już tej mąki. I koniec. Już po robocie można <laughs> powiedzieć. A więc włączam i daję co 15 sekund po łyżce mąki, żeby nam to się fajnie wymieszało w tym cieście. I proszę zobaczyć, tak ciasto już to wygląda. Nic. Tak wygląda teraz ta blaszka szczepiona, wysmarowana. Widzicie? I teraz tu wlewamy gdzieś dotąd tego ciasta. Tą resztę ciasta musimy przechować w lodówce. Więc teraz szybciutko już nakładamy to ciasto. Nie za wysoko, bo jak będzie się piekło, to Wam będzie do góry. Może już nawet za dużo. Będzie Wam do góry podchodziło, ale musi troszeczkę podejść do góry. Później ten brzeg, to co Wam wyjdzie, musimy ściąć i przekładamy na talerz czy do opakowania, ponieważ inaczej by Wam się robiło, kołysałoby Wam się. Tak wygląda. I wstawiam teraz. 180 stopni, 30-35 minut musi tak być. I proszę zobaczyć, baranek jest już upieczony. Tak wygląda. Musi przestygnąć troszeczkę z 5 minut. Otwieramy formę, płuczemy, na nowo smarujemy, nakładamy ciasto i następną. I tak robimy te wszystkie trzy baranki. Łapki, proszę zobaczyć, mój drugi kanał, Babcia Bożenka Robótki. W godzinę taka jedna łapka. Naprawdę. Do takich małych rzeczy, przenoszenia, super sprawa. Teraz tak, proszę odczekać 10 minut, żeby ona troszeczkę odparowała, ta babeczka. I wtedy tu, na samym dole, odcinacie I robicie taki jakby, żeby ona miała na czym stać. A ja Wam pokażę, jak ona wygląda, ta babeczka. Proszę zobaczyć. Pięknie pachnie. Fajnie upieczona, jak widzicie. I to możemy sobie już skonsumować wcześniej. Przestygnie troszeczkę. To bierzemy z łyżkę cukru pudru i pudrujemy. Oj, oj. Przestygnie, zapakuję jakąś folię, jak można to również komuś sprezentować w prezencie. A więc zobaczcie, baranek wielkanocny z babki jest już zrobiony. Tutaj jest ten kawałek. Próbuję. Proszę zobaczyć, jaka krucha. Super, naprawdę pyszna babeczka. Druga porcja już jest nastawiona, a więc jeszcze została tutaj jedna do upieczenia. Mamy 3 takie baranki. Możemy oczywiście piec na raz w formie na babkę. Wtedy mamy na raz upieczone. A więc jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. A więc baranek wielkanocny dla wszystkich moich widzów. Zapraszam bardzo serdecznie.